Hejka, z tej strony Elsa i witam was na moim kanale, a dzisiaj ratujemy Thompsona! Biedny Thompson, trzeba go uratować z wieży i też inne duchy. Zobaczymy, co nasz Idris wymyślił, bo w ogóle, w ogóle co jest z tym Idrisem? Co on się zmienił? Chłopie, jestem pod wielkim wrażeniem. Zobaczmy, jaki ty teraz jesteś grzeczny i dobrym chłopczykiem. Tylko gdzie ty jesteś? Jesteś tam? Bo ja... A jesteś. I muzyczka jest w końcu dobra i wróciły duchy, bo ja rano jak byłam, to ani duchów nie było, ani dobrej muzyki nie było, a tak jest teraz wszystko. Idrys, na przyjęciu zrobiło się trochę e, tłoczno. Chyba nie jest już aż tak przyjemnie, nie uważasz? Szczerze mówiąc, zaczynam mieć obawy dotyczące liczby niespokojnych duchów w tym Cheeto. To jest twierdza, tak? To jest twierdza. Na początku byłem zachwycony tak wieloma gośćmi, ale to miejsce zostało po prostu zalane zawodzeniem niespokojnych dusz. To zły znak, gdy umarłych jest więcej niż żyjących. Nie wiem, czy bezgłowy jeździec przyjął to zadanie z własnej woli, czy może została na niego rzucona klątwa. Ale teraz uświadomiłem sobie, że odgrywał on kluczową rolę w przeprowadzaniu zagubionych dusz na miejsce ich wiecznego spoczynku. Bezgłowy musi wrócić, by ponownie wykonywać swoje zadanie, albo to przyjęcie, choć zachwycające, może się nigdy nie skończyć dla nas wszystkich. Złamię magiczną pieczęć wieży, w którą zamknąłem galopującego Thompsona. Spotkajmy się na wyspie nawiedzonego lasu. Cudowna ta muzyka. Tutaj, tego zespołu. Jakbyście słyszeli, jakieś dźwięki byłyby w tle, to jest mały remoncik u mnie w domu, także przepraszam was bardzo. I jesteśmy, jesteśmy na naszej wyspie. I gdzie jest nasz Idrys? Miałeś tu być i jesteś. O, słyszę, widzę ciebie, Ryk. Elsa, powiesz tej okropnej klaczy, że nie chcemy jej zrobić krzywdy? Ona nie jest okropna. Chcemy uwolnić galopującego Thompsona. Pomruk. Halo, przestaliście w końcu? Dziękuję. Widzę, że się rozumiemy, koniu. A teraz pozwól, że to ja znajdę się w centrum uwagi i usunę pieczęć zamykającą tę wieżę. O, jak pięknie. Chodźmy do środka.
No dobra, to jedziemy. A mam konia zostawić tutaj? Okej, dobra. To już zostawiliśmy. Ojej. Cudowne miejsce, ta wieża zmieniła się nie do poznania, odkąd zamknąłem w niej galopującego, a ja nie miałem z tą zmianą nic wspólnego. To ty miałeś, to ty go zamknąłeś i mówisz, że nie miałeś z tym nic wspólnego? Halo? W środku jest teraz inaczej niż na zewnątrz. Ja spodziewałem się takiego pokazu sztuk magicznych w krainie ludzi. Tak czy siak idziemy na, na, idźmy naprzód. Idę. Ja mam iść naprzód, tak? Tu jest niebezpiecznie, znaczy strasznie. Fajnie. Dlaczego to zrobiłeś? Cóż, to nie jest żaden z moich cudów. Wygląda na to, że ktoś nas tu nie chce. Chcesz się zająć tu, pas, tu paskudną przeszkodą ptaszyną, czy ja mam to zrobić? Ty się tym zajmij. Coś nie wyszło. Mam do tego podejść. Żal z powodu konsekwencji wynikających z lojalności, bo wykonywaliśmy rozkazy, choć wiedzieliśmy, że były złe. Żal za popełnione czyny, gdy cierpią niewinni, jakąż my mamy wymówkę. Żal z powodu utraconej szansy, ostateczną nagrodą lojalności była zdrada. Żal, ponieważ zapominasz o sobie, na koniec zostaje tylko żal. Czuję tu jak czyjąś obecność, nie jest to moja magia. Usunąłem już swoje więzy, a jednak jakaś inna moc wciąż nie chce uwolnić bezgłowego jeźdźca. Być może powinienem być, był się przyjrzeć tej wieży trochę uważniej, zanim go tu zamknąłem. Wygląda na to, że klucz do usunięcia pieczęci skrywają te drzwi. Każde odnoszą się do istotnego elementu przeszłości galopującego. Być może nie jest to coś, co chciałbym mieć? Coś utraconego dawno temu? Myślę, że portal prowadzący do nawiedzony szlak pojawił się wtedy, gdy zamknąłem galopującego w tej wieży. Może pojedź na ten szlak i poszukaj przejść, które doprowadzą cię do zaginionych przedmiotów. Jeśli dasz mi te przedmioty, być może uda mi się usunąć tę magiczną barierę.
Do roboty. Coś jeszcze masz do powiedzenia? Ruszaj na nawiedzony szlak, ptaszyno, odzyskaj przedmioty. Okej, a co ja mam w ogóle znaleźć? Mam po prostu znaleźć podniszczony rysunek węglem. Gdzie mój konik? Tutaj jest. No i mamy nasz nawiedzony szlak. Trochę się boję. Trochę się boję. Zobaczymy, co będzie. Nawiedzony. Jesteśmy. Mam nadzieję, że znajdziemy wszystko, co trzeba. Tam jest jakiś portal. Ponoć musimy do jakichś portali iść. Nie wiem, czy to o to chodzi. To chyba nie jest ten portal, tak, tak, tak mi się wydaje. Eee, mogę tędy przejść? Czy utknęłam? To ja nie mogę tam wejść? Mamy znowu garnoka. Tak jak w ostatnim odcinku. No i deszczyk. Ale ten garnok chyba już nie trzyma statku. Nie, nadal trzyma. Znalazł sobie zabawkę. Myślę, że może tam coś znajdziemy. Coś słyszę, chyba coś się dzieje. No coś słyszałam. O, tak, miałam rację. Coś tu mamy. Wspomnienie wiedźmy. Hej, wiedźmo, czemu ty masz dynię na głowie? Człowiek, którego zwierz galopującym wiernie służył swemu panu. Jak myślisz, co to oznacza? Galopujący rozprawiał się z każdym stojącym na drodze jego jarla i popełnił wiele złych uczynków. Wiedział, że są złe, ale napędzała go wierność Janowi Jarlowi. Zaraz, ale ja jeszcze mam zrezygnować, tak? Bo tu jest tak szaro, że nie wiem, jaki ona ma wykrzyknik. Wierność to kiepska wymówka, gdy nie masz odwagi, by się postawić tym, którzy źle postępują. Prędzej czy później znikną wszyscy, którzy mogliby stanąć w twojej obronie. Wtedy też otrzymasz ostateczną nagrodę za swoją lojalność, tak jak galopujący Thompson. No i fajnie. Mamy już jedno. Tam chyba już nic nie ma. Ale już mamy pierwsze coś. I co to jest? To jest ten skrawek. Tu jest kryształ. Mamy ich cztery, a już mamy jedno, czyli zostały nam trzy. Matematyka. A co to jest? A kotek. Hej, Kiciu, ty duży jesteś, większy od mojego. Uuu, mamy lawinę! No niestety. Uderzyły nas kamienie! Znowu? Dajcie mi przejść. No nie, znowu? O, tam mamy kolejny portal. Biegniemy tam. Jedziemy. Szybko, szybko. Czyli gdzie on jest? On jest tam wyżej, tak? Wyżej. Tu mamy Duśka. Hej, Dusiu. Nie wiem, chyba nas nie lubi. A co to jest?
Chyba pantera. To wygląda jak pantera. Tam mamy też portal. Mamy już dwa portale. A to jest jednorożec? Tak, to jest ten jednorożec. I mamy nasz portal. O, widzimy cię, stary. Dobrze tu wyglądasz. Wszystko wokół ciebie staje się ciemne. Wiecie, kiedyś takie coś było w starym S S O. Wtedy też było taki wykrzyknik. Mieliśmy bluzkę i mieliśmy amulet. Na ziemi leży amulet. I co? I my dostaliśmy ten amulet? Dostaliśmy! O! Stare S S O po części wróciło. Ale chyba... A nie, ten amulet trzeba będzie oddać. A nie, to do wieży idzie. Nie wiem, czy idzie do wieży. Mam nadzieję, że nie. Wolałabym sobie zachować ten amulet. A coś tam jest. Co to jest? Jakaś świeczka. Świeca o czarnym płomieniu. To można sprzedać za szylingi. O Jezu, nie wiedziałam, że takie rzeczy tutaj można znaleźć. To jest jakaś dziewczyna, która chyba jest pijana. Znowu? Nie, to już mamy wą- węża. Wą- wąża. Wąża. Wąż rzeczny jest niebezpieczny. Hej, mały potworku. Porozmawiasz ze mną? Stój, jeśli chcesz przejechać przez most i zażegnać niebezpieczeństwo, najpierw musisz rozwiązać moją zagadkę. Cóż to stworzenie, co rankiem chodzi na czterech nogach, w południe na dwóch, a wieczorem na trzech. Wiecie co, to jest pytanie z pewnej lektury, zapomniałam tylko z jakiej. To jest chyba z Edypa. Kojarzy mi się, że to jest chyba z Edypa. I to jest człowiek. Tak, być może było wybrać jakąś nowszą zagadkę. Mm, tak. Gdy tak o tym mówię, to przecież ty masz sześć nóg siedząc na koniu, więc być może ta zagadka jest już nieprawidłowa. Jak dobrze, jedź. Pierw człowiek chodzi na czterech, czyli raczkuje, potem jest już dorosły, czyli chodzi na dwóch, a potem jest staruszkiem o lasce i chodzi na trzech. Na tym polega zagadka. Mówiliśmy sobie, że jesteśmy żołnierzami Jarla, że po prostu wykonujemy rozkazy. W rzeczywistości zawsze lękaliśmy się ponurego jeźdźca idącego na karej klaczy. Nikt go nie chciał spotkać, ani koń, ani człowiek. Gdy stracił głowę, wszyscy liwitowaliśmy. Myśleliśmy, że to już jest naprawdę koniec.
Być może gdybyśmy postarali się wtedy zrozumieć, wszystko potoczyłoby się inaczej. Nie jesteśmy już tutaj na miejscu i mamy... To wygląda jak język. No i mamy kolejny portal. Zobaczymy wspomnienie Jarla. A czy to nie jest... To jest grobowiec. Okej, i co, ja będę z nim rozmawiała, tak? Ty budzisz mnie po tylu latach? Mnie, którego niegdyś nazwa- zwali Jonem Jarlem. Władcą całego Jorviku. Jeśli mówię źle jego imię, to bardzo was przepraszam. Przychodzisz w imieniu galopującego Thompsona? Jak śmiesz mówić o tym człowieku w mojej obecności? Chcę go zapomnieć. Weź czego potrzebujesz i odejdź. Okej. Spoko. Tak się właśnie składa, że mam zajęty inwentarz. Co ja mam zrobić? No i wracamy. Mam nadzieję, że mamy już wszystko. Nie jestem pewna, ale mam pełny inwentarz. Dostałam cztery rzeczy, byłam w tych miejscach. Mam nadzieję, że to jest to. I jesteśmy w wieży żalu i teraz musimy odstawić wszystkie przedmioty. Tutaj, a mamy niestety amulet, ale się pozbędę go. No i poszło stare S S O. Mamy kryształ, mamy. Klątwa wiedźmy. Teraz dalej. Teraz mamy utraconą lojalność. I jako ostatnie zapomniana przyjaźń. To co? Już możemy chyba wejść, prawda, Idris? Wspaniała robota, moja ptaszyno. Zobaczymy teraz, jakieś, jakież to sekrety zostały nam objawione. Możemy wejść. Tylko co ty robisz tam, co? Co ty tam robisz? Wygląda na to, że ta wieża uwięziła go z pomocą jego własnego żalu, a nie mojej pieczęci. Jednak skoro już nie ma pieczęci, to powinien móc się uwolnić. Czyżby umknęły nam jakieś wspaniałe tajemnice? Przyszła klacz. Witaj, Thompsonie, świetnie wyglądasz. Trzy kropek, uuu. Groźnie. Znowu trzy kropek. Powiedz galopującemu o duchach.
Enchanté, monsieur, jeźdźcu bez głowy. Cieszę się, że jesteś z powrotem. Mam nadzieję, że mi wybaczysz moją wcześniejszą pomyłkę. Możemy utknąć w bezcelowym konflikcie, jednak chciałbym powiedzieć, że jest mi naprawdę przykro z powodu tego, co się zdarzyło. Mogło dojść do czegoś wielce nieprzyjemnego, lecz zapewniam, że miałem nieskazitelne, czyste intencje. Chciałem jedynie, by zagubione dusze mogły się cieszyć rozmaitymi cudami. A teraz te właśnie dusze wołają o pomoc, słyszysz je, prawda? No ale zły. Pomruk. Widać zły. Ale bosko to wygląda. Fascynujące, nieprawdaż? Ponoć bez głowy co został całkowicie pozbawiony światła Aiden. A jednak nigdy nie widziałam tak silnej więzi pomiędzy jeźdźcem a koniem. Więzi potrafią zapewnić tak wielką siłę. Lepiej zapamiętam tę moc. Czyli co? Czyli teraz wracamy? A nie, coś jeszcze masz nam do powiedzenia. W twierdzy jest teraz jakoś tak lepiej. Czyż to, czy to możliwe, że moje pomyłki doprowadziły do czegoś dobrego? Może bez głowy pozwoli mi zostać i dokończyć przyjęcie z ludźmi, którzy przypadkiem znajdą to miejsce. Zastąpiliby oni zagubione dusze. Ty też powinnaś przyjść i ze mną zatańczyć, ptaszyno. Idziemy tańczyć. I jesteśmy i mam mojego konika i ciągle słyszę te takie straszne dźwięki. To co, teraz jedziemy do tej twierdzy, prawda? Jedziemy, teraz wracamy. Zobaczymy, co dalej. Czy Thompson tam stoi? Może stoi razem z naszym Idrisem? Może się pogodzili? Może połączą siły? A i Thompson wrócił! Bardzo mnie cieszy, że jesteś. Tylko wiesz co? Trochę tu zakolorowo moim zdaniem. Jeździec bez głowy przywo- przywołuje cię skinieniem. Chyba chce ci coś podarować. Pajączka dostanę! O! Będę miała pajączka. Zza siodła karej klaczy wychodzi stworzenie przepełnione ogniską, ognistą energią. Następnie wchodzi do twojego plecaka i już tam zostaje. Ale ja kocham tego faceta! Mamy pajączka! A może go wypuszczę? O Jezu, jak ja uwielbiam go. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!